No, witajcie w kolejnym odcinku. Yy, ta. To już piąty będzie, tak? Tak, tak, piąty odcinek, no. Zostawcie suba, łapkę w górę, a my zaczynamy kolejny dzień. <laughs> Ta, dokładnie. Dobra. Yy, zaczynamy od kupienia licencji. Licencji na nowe produkty. Ej, bo tu mamy różne. Ej, to który teraz kupić? Chyba po kolei, nie? Ta. Hmm. I teraz tak, domówimy sobie pierw produkty nasze podstawowe. Czyli z dwa oleje, dwie kawy. Tutaj mamy kawkę. Kawkę, kawusie, kawunie. I tu mamy drugą kawkę, kawusie, kawunie. Coś czuję, że herbata też może szybko pójść, ale herbatę na razie sobie zostawmy. Jakby ona jest ok. A, bo ja wrzuciłem wszystkie te? Coś czuję, że będę domawiał później, ale dobra, niech będzie. Eee, tutaj mamy tak. Takie coś. Peanut butter. Weźmiemy jedno. Tu jest... F... Nie wiem, co to w sumie. Nie znam tak ten. Tu jest jakiś olej. Pasta spaghetti. Rice basmati. I salt. Dobra, i to jest wszystko, nie? To nas wyjdzie sto osiemdziesiąt dziewięć. Okej. Nie, nie ma tragedii chyba, nie? I to damy... Małe to na wysokości oczu. Niech będzie widoczne. Dobra. Cyk. No tu będzie ogarniania trochę teraz, nie? Dobra. Tu damy to. Spaghetti damy tu. Spaghetti bolognese. Mamy, wię- mamy więcej produktów niż miejsca na półkach, ale dobra, damy radę. Damy radę.
Starzenia się, zmniejsza Będzie ryzyko dobrze. Zawału, świetnie nadaje się.
Tak. Jakoś trzeba sobie radzić, nie? Dobra. Tutaj to coś. To damy jak najdrożej się da. Kocie, nie, właśnie na... Dobra, usiądź se. Okej. Nie no, idź stąd. Albo... Nie wiem. Won. Idź. O, tu. Tam się połóż. Dobra. Yy, koteł oczywiście musi mi przeszkadzać. Dobra. No to co? Chyba wszystko, nie? Chyba wszystko. Spaghetti jeszcze trzeba domówić to. No i później pas, znaczy ten, pastę. Tą. Ta. Panzati pizza, wiadomo, nie? Bo mi później braknie i będę biegał. A to nie o to chodzi. Dobra. Nie, jeszcze nie. No i już, dobra. Ustalamy cenę na szybko. To damy dwa. To damy sześć pięćdziesiąt. To damy sześć pięćdziesiąt. By też tego za dużo mi nie brali. To damy też sześć pięćdziesiąt. No wszystko po sześć pięćdziesiąt będę sprzedawał. To damy pięć pięćdziesiąt. Żeby też na tym zarabiać, a nie tracić. I to damy po piątce. Niech będzie. Eee, to ma git cenę. To ma git cenę. To może być. To też. To jest ok. To mogę dać po cztery. Po, po cztery, nie po ten. Mi zaraz wykupią wszystko. Dobra, i tamte będę musiał obniżyć. O, nowy produkt, a wiadomo. Ale się będę teraz mylił z reszty wdawaniem. <laughs> Herbatkę musimy dać na piątkę. A to jest spoko. To też. Daj mi sprawdzić wodę. Wodę po dwa dolce damy. Teraz. Ta, żeby też schodziła, nie? I siedem pięćdziesiąt, elo. Cyk, kartą osiemnaście, pyk. Jo, dobra. Biznes. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt. Ja. Dob... Nie. Jak ja zaraz będę domawiał rzeczy. dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt. Mi by się ten magazyn jakiś przydał. To gówno musimy domówić i to drugie gówno. To i to chyba tam było. Ta. Ta. Bo biorą jak głupie. dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt, cyk. Ju. Ju. Już dorzucam. Dobra, niech to leży tam. Poczekajcie. Dobra, cyk, siema ziomek. Mam ruch jak w Madrycie, czeku. trzydzieści trzy, pięćdziesiąt, cyk. Wow. Wow, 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 porąbane. Dobra, yy, pięć, pięćdziesiąt, cyk. <laughs> Ludzie, dajcie mi chwilę odejść od tej kasy nawet, no. Czekaj, ziomek, nie widzę żelaza w dłoni. Woda się kończy, nie mogę. <laughs> Nie radzę sobie w tym sklepie. Czemu to nie jest multiplayer? By się przydało w sumie, ty. Coś czuję, że ciężko by nie, nie, może, nie, ten, nie trzeba byłoby tego ogarnąć, czy coś, jakby ten, wiadomo. Wa, czy wy musicie co sekundę przychodzić do tej kasy? Ja nie mam czasu uzupełnić. Pusta lodówka, kurwa. Jeszcze mi gra zacina. Pewnie do tej, od tej ilości wszystkiego tutaj. Ale to nie wiem.
Wodę muszę domówić i to gówno na pewno. Ta, chyba na razie nic się innego tak nie kończy. Dobra, zapalę wam światło, żeby nie było. <sighs> Gdybyście nie przychodzili tu co sekundę, to by nie, ba- nie brakowało towaru na półkach. Muszę kupić półek więcej, nie? To jest przesada. No, ja mam wyrąbane, po prostu siedzę już przy tej kasie. C- czego brakuje, tego brakuje, mam <laughs> już to gdzieś. <laughs> Uff. Ej, zmęczyłem się. Centralnie się zmęczyłem. Pyk. Pyk, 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 pyk. Cyk, myk. trzydzieści dwa, pięćdziesiąt, pyk. Super, że nie ma pasta spaghetti, super, nie interesuje mnie to. Ty jeszcze też chodzisz do sklepu, super, zapraszam. Już mam tu w kartonach jeszcze coś. To wyrzucę. A, dobra, dobra, wywalone. Ja już nie mam siły na ten sklep. Ja se sam tu nie poradzę. Jest tego za dużo. Za dużo. <sighs> Dobra. Finish day. Nie jesteśmy k***a na proficie. Aha, bo zupgrade'owałem, dobra, tak to byśmy byli pewnie z czterysta na <laughs> proficie. Okej, czyli do, dobra, jednak nie jest tak źle. Jednak nie jest tak źle. Okej. Dajcie mi chwilę. Dobra. Wróciłem. Puh. Pierw zrobimy porządek, bo już chyba nie wiem, co jest do czego nawet.
To jest jeszcze mleko. To są jajka, mogę wyłożyć te jajko, dobra. Tutaj jest... Co tu jest? O, pusty karton pewnie, ta. I mąka. W sumie jak będę miał kasjera... Dobra. Jak będę miał kasjera, to on będzie mógł sobie fajnie pracować, elegancko tutaj. Za ile mogę go zatrudnić? Bo by się przydał. O, mogę go zatrudnić od razu. Okej. Pokczam. Biorę go. Opłacę rachunki. Eee. Licencji nie potrzebuję. Chociaż mógłbym kupić nowe produkty, ale jakby na razie y, ogarnijmy sklep, nie? <laughs> Bo, bo jest ciekawe. Yy, na pewno półkę muszę domówić. No i na kasę już mi nie starczy. Dobra, domówmy tą półkę. Cyk. I tutaj bym dał część tych nowych produktów, nie? Bo w ogóle... Nie no, tu w sumie... Nie, dobra. Eee, market. Produkty. To zamówimy, to zamówimy, to zamówimy, to zamówimy, to i to. Już mamy sto osiemdziesiąt pięć. Ja potrzebuję produktów w sklepie, a nie pustych półek. Eee, dobra. Tą sól tutaj sobie postawimy. Dobra, cyk. I teraz tak, po kolei sobie ceny ogarniamy. To jest w porządku. To jest też w porządku. Cyk. Dobra. Tutaj mamy ten śmieszny olej. Ja bym go postawił tutaj. Ta. W tym miejscu bym postawił ten olej. Dawaj go. I tutaj. Cyk. Dobra. Tutaj mamy mąkę zwykłą. Dobra. I tutaj sobie rzucimy. Tutaj mamy to spaghetti jakieś, czy coś. Ta, spaghetti to jest. Elegancko. Dobra. Myk. Chlebek tu. Tu trzeba się tak czasem uszykować na jeden dzień, nie? Żeby to przeżyć <laughs> przy kasie. A, czekaj, przecież on będzie teraz miał przerąbane, a nie my. My sobie będziemy spokojnie siedzieć. <laughs> Dobra. To mogę dać... Yy... Ten olej bym przełożył tutaj razem z tym olejem w sumie. Ta. A to dam tu wtedy. Cyk, dobra. To coś dam tutaj.
Dobra. I tu mamy zwykły olej. Damy go tu. Cyk. Dobra. No i ze starej półki jeszcze będą musieli go... Bo w sumie go zdejmę. I sobie rzucę tutaj kartonik. Tylko tak ładnie go... O, w ten sposób. Dobra. I tu mamy jeszcze to. To tutaj damy. No i elegancko. No i powiedz mi ktoś, że ten sklep brzydko wygląda. Tutaj czegoś brakuje. A, dobra, oleju brakuje. Eee, I herbaty też. <laughs> Herbatę i kawę domówię. Nie zamawiałem? Przeklikałem wszystko po kolei. Że gdzieś to wyrąbało, ty. Co to za karton tu leży? Nie, dobra, to nie moje. Okej. Dobra, to wrzucimy kawę na razie. Kawę na ławę normalnie rzucamy. Dobra, otworzymy już. Niech se klienci lecą. Siema, witam serdecznie, elo. Zapraszam do sklepu. Ser domówimy. Ta, to będzie dobry pomysł. Ser. Jajka i mleko. Jajka i mleko. Cyk. Dobra, i tu se położymy elegancko. Cyk, żeby już później nie biegać. Ale se pika tam fajnie. <laughs> No i tak to się robi biznes. No i Gienek dobrze pracuje. Podoba mi się to. Yy, sprawdźmy c-, tak z ciekawości drugiego pracownika za ile by można było. Oho, storage level dwudziesty. Tam. A tego mogę sprzedać, tego z-, zwolnić w razie czego zawsze. W każdej chwili w sumie. Jak sobie nie radzi na kasie, bo jest za dużo klientów, cyk, zwolnienie, wypad. O, kurwa, nie, nie radzi sobie. <laughs> Nie radzi sobie. Nie radzi sobie, w ogóle sobie nie radzi. Ej, ja to przejmę, ta? Ta, lecimy. Cyk, elo, kolejny. Kartą ta, dziesięć, y, pięćdziesiąt, tu, cyk. Tu, pyk, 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 pyk. No Gienek, Gienek się nie spisał, nie? Gienek w ogóle się nie spisał.
Chłop nie wie, co to znaczy praca w ka- na kasie. <laughs> Za wolno pracował, musiałem go wywalić. Cyk, dobra, zatrudnimy go z powrotem. Ty, <gasps> bo to każdą stówkę kosztuje go zwolnienie i ten. <laughs> Yy, tak jakby ten, ta... Ta... Nie, nie warto go zwalniać jednak. Lepiej kupić drugą kasę. Yy, o nie, najgorzej. Najgorzej w ten sposób. Dobra, niech on sobie już pracuje pomału, bo pomału, ale no. Eee, mogłem cię nie zatrudniać. Za wolno pracujesz. Szybciej, pospiesz się, bo klienci czekają. Znaczy jeszcze nie czekają, ale zaraz będą czekać. Pospiesz się. Jaką ma ka- No coś mu się nie postarali chyba ten. <laughs> Z, z dokończeniem jego kamizelki, ale dobra. Wodę trzeba domówić i ten olej śmieszny. I to też w sumie. Mam wrażenie, że ja więcej kasy wydaję niż ten. Niż zarabiam, ale to takie, takie moje spostrzeżenie tylko. Pewnie jest błędne, nie? Ale no, jakby trzeba się trochę użalać. To. Dobra, cyk. Yy, I to damy sobie tu. I tu. Ta, dobra. Uff. Ziomek, to twój ostatni dzień na kasie, nie? Jutro kupuję swoją. <laughs> To jest przesada. To jest przesada. No. No człowieku, kolejki jak za P R L-u weź w ogóle. Zarobisz dzisiaj do mnie pięć, dla mnie pięć stów? Chyba da. O tu ile na rachunku ma? pięćdziesiąt sześć ty. Ja. A ten? A ten tylko to. Dobra. Biedak. No ten już trochę bogatszy tutaj, ta. No nieźle, nieźle, dobrze, do-, dobrze, dobrze tutaj ten. Tak. Ty, u-, uspokój się z tymi czokpikami tam. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Gienek już nie ogarnia, co tu się dzieje, nie?
Nie no, druga kasa jest potrzebna. Jest bardzo potrzebna. Gienek, ogarniesz to, prawda? Da, da, dasz radę, wierzę w ciebie. No tak wolno działa, że to jest hit. <laughs> No patrz to. Po jednym produkcie tak przesuwa, ja robię cyk, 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 kolejny klient, cyk, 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 kolejny klient, nie? A on to w ogóle, nie? Tragedia jest z tym Gienkiem naszym. Ta. Tragicznie tutaj obsługuje wszystko. Dawaj, kończysz to. <laughs> Ostatni klient. Brawo, Gienek, zarobiłeś dla, na, dru na drugą kasę. Wow. Dobra, finish day. Robimy to. Profit? Jest profit fajny, no. Dobra. Balans jest utrzymany i jeszcze zarobek z tego, no. Jest dobrze. Tym bardziej, że kupiliśmy półkę, nie? I od ja produktów, ale to tak pomijmy. <laughs> Dobra. Yy, to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu suba, łapki w górę i komentarza. Właśnie supermarket, ta dokładnie, tutaj mamy fajny. Yy, napiszcie, czy wam się gra podoba i tak dalej. A i nie przedłużając, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo, elo.